Jak dodać konto klienta w Taxxo?
Aby dodać konto klienta, należy zalogować się do Taxxo, do panelu biura rachunkowego i przejść do modułu Zarządzanie biurem. Ważne jest to, że uprawnienia do tego modułu posiada domyślnie właściciel biura. Mogą one również być przypisane pracownikom poprzez konfigurację w uprawnieniach. Następnie przechodzimy na listę klientów i klikamy Dodaj klienta. Najprościej jest zacząć od wypełnienia NIP i pobrania danych z bazy GUS-u, gdyż wszystkie informacje wypełnią nam się automatycznie. Mamy tutaj dwa pola na nazwę firmy. Pierwsza to jest nazwa skrócona, druga to jest nazwa, która się pojawi na wydrukach, na przykład w fakturze. Po uzupełnieniu wszystkich danych możemy zapisać tą firmę w Taxxo. W tym momencie Taxxo rozpoczyna proces zakładania konta klienta. To konto na razie będzie widoczne tylko w panelu biura rachunkowego i klient jeszcze nie będzie mógł się do niego zalogować. Aby mógł się do niego zalogować, musimy przejść do kolejnego kroku, czyli do dodania pracowników klienta. Przechodzimy na zakładkę, klikamy Dodaj i wprowadzamy właściciela tej firmy. Wprowadzamy adres e-mail i następnie system proponuje nam założenie loginu pod takim samym adresem. Możemy tak pozostawić, chyba że któryś z naszych klientów ma na przykład kilka firm, wtedy możemy stosować jeden e-mail, ale zróżnicować te loginy, ponieważ każdy login powinien być unikalny. Pierwszy pracownik firmy musi mieć zawsze rolę właściciela, gdyż tylko właściciel będzie mógł dodawać kolejnych użytkowników tej firmy i na przykład wprowadzać różne ustawienia do Taxxo. Ważne jest, aby zaznaczyć opcję Wyślij wiadomość powitalną, gdyż wtedy Taxxo wygeneruje maila z linkiem do ustawienia hasła. Zwrócę jeszcze uwagę na to, że system będzie wymagał od nas telefonu mobilnego, komórkowego, gdyż biuro rachunkowe, wystawiając informacje o podatkach i ZUS, wprowadzając je do Taxxo, wtedy Taxxo będzie wysyłać SMS. Jeśli nie chcemy, aby ta osoba otrzymywała SMS-y, należy kliknąć tutaj brak telefonu mobilnego, natomiast jest od razu komunikat, że podatkowe powiadomienia SMS czy powiadomienia o zapomnianym loginie ten klient nie będzie mógł otrzymywać. Zapiszmy sobie zatem takiego pracownika, no i mamy pierwszą osobę dodaną do tej firmy. Oczywiście nie musimy już dodawać kolejnych osób, właściciel firmy powinien zrobić to samodzielnie.
W kolejnej zakładce mamy możliwość podejrzenia lub wprowadzenia księgowych obsługujących klienta, natomiast zajmiemy się tym za chwilkę w kolejnej lekcji. Konta bankowe może wprowadzić już nasz klient, na przykład jeśli będzie chciał numer takiego konta podawać na fakturach sprzedaży lub też zintegrować sobie takie konto bankowe poprzez e-bank, czyli taką automatyczną integrację pobierającą dane bez konieczności logowania i zapisywania wyciągów bankowych. Zakładka KSeF to przygotowanie do integracji z krajowym systemem e-faktur. Tutaj w momencie, kiedy ten system już zacznie obowiązywać, klient będzie mógł od razu połączyć swoje konto Taxxo z krajowym systemem e-faktur. To, co nas jako księgowych w biurze bardzo interesuje, to są podstawowe ustawienia podatkowe i ZUS klienta. Jeśli klient jest rozliczany jako działalność gospodarcza, należy wybrać odpowiednią płaconą przez klienta stawkę ZUS. Jeśli jest to spółka, wybieramy stawkę indywidualną. Na dole wskazujemy formę działalności, formę prowadzonej księgowości, sposób opodatkowania i czy klient prowadzi ewidencję VAT. Jeśli nie zaznaczymy tutaj ewidencji VAT, oznaczymy jako brak, wtedy należy zwrócić uwagę, że przy wystawieniu faktur sprzedaży te faktury będą fakturami bezwatowymi. Jeśli oznaczymy rozliczenie VAT metodą zwykłą, domyślnie przy fakturze sprzedaży zaczną być wprowadzane również dodatkowo pozycje związane z VAT-em. No i tutaj na dole mamy jeszcze takie dodatkowe informacje, które nam umożliwią pracę w właściwy sposób z tym klientem. Jeśli zapiszemy sobie teraz tą formę działalności, to możemy przejść do kolejnej sekcji. System od razu zaproponował nam rozmaite deklaracje, które będą naliczane dla klienta. Możemy sobie oczywiście je tutaj zmodyfikować i na przykład wskazać, że będziemy wprowadzać informacje o deklaracji VAT 7. Będziemy również wprowadzać informacje o CIT-cie miesięcznym i na przykład o CIT-cie rocznym. Tak? Dodatkowo, jeśli klient opłaca innego typu podatki czy składki, takie jak PFRON, czy jakieś inne opłaty, możemy je tutaj zdefiniować i dzięki temu będziemy mogli wprowadzić tę informację w module naliczanie podatki i ZUS, a klient otrzyma powiadomienie, otrzyma numer konta i przypomnienie o terminie płatności. To jest element, który nam posłuży potem do wprowadzania informacji podatkowych.
Poniżej mamy sekcję konta bankowe urzędów i ZUS i domyślnie system wypełnia te konta na podstawie numeru NIP-u, czyli w przypadku konta mikrorachunek podatkowy, który służy do płatności podatków dla Urzędu Skarbowego, to konto zostało wygenerowane. No i w podobny sposób dla ZUS-u jest to tak zwany numer ZUS NRS, on również był wygenerowany automatycznie. Tutaj możemy jeszcze sobie stosowne placówki ZUS-u czy Urzędu Skarbowego wybrać. Jeśli dany klient podlega pod dwa urzędy skarbowe, to tutaj na górze należy to zaznaczyć i wtedy możliwość jest wprowadzenia dwóch urzędów skarbowych. Jeśli dana firma odprowadza składki do pracowniczych programów kapitałowych za swoich pracowników, również tutaj trzeba wprowadzić te dane. No te dane to już klient musi podać indywidualnie, nie da się ich wygenerować automatycznie. Zapisujemy tą zakładkę. Oczywiście te informacje możemy uzupełnić w późniejszym okresie. Najważniejsze są te dwie podstawowe, czyli dane firmy i pracownicy. Wtedy klient może się już logować i pracować na Taxxo. Natomiast musimy pamiętać, aby je uzupełnić, gdyż to będzie miało bardzo duży wpływ na proces automatycznego księgowania dokumentów oraz naliczania podatków i ZUS. W zakładce ustawienia ZUS mamy również powtórzone pewne informacje dotyczące stricte ZUS-u i na tym etapie możemy zakończyć tworzenie konta klienta. Pozostałe zakładki są opcjonalne i nie będziemy w tej chwili o nich rozmawiać.